Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem odniesiemy się do jednego z aktualnych tematów, a mianowicie czegoś, co wzmaga klikalność, polubienia i strachy pośród ludzi, a mianowicie będzie konflikt, rzekomo wielu ludzi ogłasza, będzie konflikt pełnoskalowy między Rosją a NATO albo całym BRICS-em a NATO i tragedia, zostaniemy zmiażdżeni, strefa zgniotu, Bartosiaki, Budzisze i inne przebudzisze nam tutaj opowiadają dziwne kwestie. Powiem w ten sposób. Już nagrałem raz film, można znaleźć o trzeciej wojnie światowej i czy naprawdę ona wybuchnie, albo jakie jest jej prawdopodobieństwo wybuchnięcia w chwili obecnej, w ciągu najbliższych kilku lat. Uważam to prawdopodobieństwo za bardzo nikłe, gdyż to się nikomu nie opłaca, a możemy być wdzięczni broni masowego rażenia, broni atomowej, chemicznej, biologicznej, że dość wiele krajów tą broń posiada i elity, które żyją sobie dobrze, korzystają ze swoich przywilejów i bogactw, chcą to dalej robić w spokoju, a taka broń mogłaby im zakłócić te przyjemne używanie życia. I chodzi też o to, że same wywołanie takiej wielkiej wojny też by wielkich rozwiązań nie przyniosło, gdyż obecnie jest ono zbyt ryzykowne i efekt do przewidzenia niepewny. Ale jak wiemy, czasy pokojowe nie są i tak naprawdę nigdy nie były. Siła, czyli wojna kinetyczna w pewnym zakresie, nawet w dużym czy w małym, jest też elementem polityki. Tu do von Clausewitza odsyłam. Więc na co możemy liczyć? No w najgorszym wypadku możemy liczyć na jakieś ataki rakietowe, ataki uzbrojonych dronów, sabotaże, wysadzenia mostów i inne tego typu przykre przypadki. E, możemy także liczyć na e, niekompetencje rządzących w wielu krajach, robienie histerii, ewakuacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście szumne deklaracje, e, pomsty, jedności, marsze nigdy więcej i takie tam. Na chwilę obecną widzę sytuację w ten, a nie, a nie w inny sposób i powiedziałem też właśnie dlaczego. Gdyż e, wojna pełnoskalowa między potęgami byłaby ryzykowna i nikomu się nie opłaciła, efekt do przewidzenia trudny. A jeszcze jest jedna rzecz. Wiele krajów ma broń masowego rażenia, a głównie tu chodzi o broń nuklearną. I sami widzimy, że kraje, co mają już broń nuklearną, nie bardzo chcą, żeby się klub tych szczęśliwców poszerzył, ponieważ wtedy yy, ktoś kolejny dosiadłby się do stolika najsilniejszych na świecie, tych, którzy decydują o różnych tam wpływach na świecie i o tym, co się będzie na mapie geopolitycznej działo w większym niż w mniejszym zakresie. Dlatego obecni posiadacze broni nuklearnej nie za bardzo chcą, żeby ktoś im się do tego stolika dosiadł, bo zrobi się ciaśniej, bo wtedy ten ktoś będzie miał większy bardziej bombowy argument albo serię bombowych argumentów, żeby też zadbać mocniej o swoje interesy i je wyartykułować w gronie tych, co decydują o kształcie świata. I y, między innymi dlatego, że też nie są najsilniejsi y, zainteresowani w poważnym, y, w poważnej zmianie y, geopolitycznej równowagi świata, dlatego w najbliższych latach nie wróżę wybuchu trzeciej wojny światowej. Oczywiście nie mogę powiedzieć, że nigdy, przenigdy ona nie wybuchnie, bo tego nie wiemy, ale patrząc na obecny układ w najbliższych latach, z powodów, które już wspomniałem, nie przewiduję jej wybuchu. Natomiast przewiduję różne konflikty graniczne, ataki rakietowe, uzbrojonych dronów, sabotaże i oczywiście panika i wojna psychologiczna i ogłupianie ludzi różnymi tam stwierdzeniami, wspaniałe marsze, że nie damy się, będziemy tam jeden drugiego wgniatać w ziemię. Przewiduję też za pieniądze podatników oczywiście wiele zakupu sprzętu, niekoniecznie najbardziej odpowiedniego w danej sytuacji, sprzętu wojskowego, niekoniecznie najbardziej odpowiedniego, ale drogiego. Przewiduję też wiele buńczucznych deklaracji z jednej i z drugiej strony, umów między rządzącymi tymi państwami pod stołem i nie, niezbyt jawnych, żeby nie psuć dobrego smaku i dobrego snu milionom i, i tak dalej, i tak dalej. Czyli ży-, będziemy żyli w czasach takiej geopolitycznej nerwicy, z której przez najbliższe lata nie powinno nic większego wybuchnąć, mimo że cały czas będzie nam mówione, że nadchodzi już trzecia wojna światowa. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.